Zombie Apocalypse.
Siema ludziska, wziąłem się za wstawianie tego gaźnika z przyspieszaczem. Tak jak wam wcześniej na filmie, kto oglądał, to będzie wiedział, że mi nie pasowało. Kupiłem tego kondona zwykłego, ten stożkowy filtr. Wyciągłem z tą gumę i ona idealnie kurwa tutaj pasuje. Ja już sobie go tutaj wrzuciłem, nie wiem, czy będziecie widzieć to. Ale jest naprawdę elegancko, bez żadnego kombinowania. Pojechałem sobie do sklepu. Nie no, tak słabo widać. Hmm, może teraz zobaczycie. I ta guma centralnie wchodzi tutaj w nasz filtr oryginalny. Także nie trzeba nic kurwa kombinować. Jeszcze muszę porozbierać tu wiadomo ten. Mam nadzieję, że to będzie hulać. Dobra, biorę się dalej do roboty. Jak pokończę, to na pewno przetestuję. Siema, już gaźniczek zamontowałem i powiem wam, że jest rewelacja, nie? Żadnej teraz przymuły nie ma ani nic. Od razu reaguje na gaz. Przy podjazdach na pewno już nie mam tej niespodzianki, że jak chciałem manetę przycisnąć, no to było bu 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 bu. Na tym seryjnym gaźniku tak niestety się działo. A teraz to tak fajnie lata, że no szkoda gadać, nie? Rolgaz zostawiłem sobie ten stary, bo no dla mnie jest lepszy, masywniejszy i w ogóle, no tamten poskręcałem, no te śrubki, no na gwincie tak jakoś to nie chciało trzymać za bardzo, nie? Teraz tak Kleber wie, że to szkoda gadać normalnie. Jeszcze troszkę na pewno mu obroty podwiększę. Jak dla mnie trochę jeszcze za słabe.
Ale fajnie teraz chodzi. Mówię, obroty jeszcze na pewno podwiększę troszkę, bo troszkę takie za słabe są. Ale tak to jest naprawdę git. Teraz to tą ziemię gryzie normalnie cały czas. Nie ma z tym problemu. Dobra, dzięki za oglądanie.
I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Cocaine on the table, liquor porn, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just tryna get in.